Dobry wieczór Państwu. Wkrótce rozpocznie się wieczorne spotkanie, które będzie ze mną obserwować Roman Kołtoń.
Dobry wieczór, Mateusz. Witam też wszystkich telewidzów. Wspaniale jest zasiadać w kabinie komentatorskiej na tym pięknym stadionie. Nie mogę się doczekać pierwszego gwizdka.
Trenerzy, piłkarze i kibice nie mogli się doczekać tego rozpoczynającego rozgrywki grupowego spotkania. Oba zespoły marzą dziś z pewnością o zwycięstwie i dobrym początku rozgrywek. Komu uda się zatriumfować? Przekonamy się wkrótce. Pierwszy gwizdek sędziego rozpoczyna to, miejmy nadzieję, fantastyczne spotkanie. Zobaczymy, czym nas zaskoczą piłkarze obu drużyn. Szuka miejsca dla siebie na lewej stronie. Szewczenko. Gra szybko przenosi się do przodu. Spróbował strzału na bramkę. Bramkarz odprowadził piłkę wzrokiem. Wiedział, że poleci ona daleko od prawego słupka. Wywalczył rzut wolny. Czy uda się go zamienić na bramkę? Jest kilka. Może nie potrafił opanować piłki? Poleciała ona daleko od lewego słupka. I Fiedorow. Kwadrans gry za nami. Tymoszczuk. Przerzuca piłkę na skrzydło. Spróbował strzału, ale piłka poleciała daleko od celu.
Gdy już zdecydował się na samodzielną akcję, to trzeba było ją lepiej wykończyć, a tak się niestety nie stało.
W pole karne! Jest! Przełamali impas. Tego nie ogląda się zbyt często. Licznie zebrani kibice prowadzą. Czy strzelą kolejnego gola i rozwieją wszelkie wątpliwości? Jezierski. I Fiedorow. Niesmaczny. I Rusoł. Oto Fiedorow. Gusiew. Czeka na wsparcie ze strony kolegów. Doskonała obrona. Przejął i ma dobrą pozycję do ataku. Powstrzymuje rywala. Tymoszczuk. Oto Jezierski. I Fiedorow. Oto Jezierski. Bramkarz znów przyjmuje piłkę. Fiedorow. I Szewczenko.
Niesamowity rajd.
Idealne podanie. Co za fantastyczne wykończenie! Prowadzą teraz dwoma bramkami. W doliczonym czasie gry pierwszej połowy. Mają teraz dwubramkową przewagę, jest 2-0. Rozbrzmiewa gwizdek kończący pierwsze 45 minut. Trenerzy mają chwilę czasu na rozmowę z podopiecznymi. Roman, jak byś ocenił ten mecz?
Mecz zły nie jest, ale nie nazwałbym go wyjątkowym. Miejmy nadzieję, że w drugiej połowie będzie ciekawiej.
Fani... Początek drugiej części meczu. Miejmy nadzieję, że czekają nas doskonałe 3 kwadranse futbolu. Żaden z trenerów nie zdecydował się na dokonanie zmian. Husin. Niesmaczny. Oto Rusoł. I Fiedorow. Oto Tymoszczuk. Fiedorow. Oto Rusoł. Husin. I Tymoszczuk. Oto Szewczenko. Czy ma miejsce do strzału? Szewczenko!
Chyba doskonale wiedział, co robi, ale tym razem mu się nie powiodło.
Szuka wsparcia ze strony kolegów. Woronin. Okazja! Fantastyczna bramka! Niepodzielnie panują na boisku. Uderza piłkę prawą nogą. Jest 3-0. Nie wygląda na to, żeby mieli to przegrać. Fiedorow. Niesmaczny. Oto Rotan. Rusoł. Oto Fiedorow. Jezierski. Fiedorow. I Rusoł. Niesmaczny. I Husin. Niesmaczny. Rusoł. Oto Fiedorow. Gusiew. Fiedorow. Oto Husin. Oto Rotan. Czy odda strzał na bramkę? Jest! Grad bramek. To jego trzecia.
Co za niesamowita dyspozycja przez cały mecz.
Jest 4-0. Zaszaleli dzisiaj pod bramką. Wygląda na to, że za chwilę będziemy mieli zmianę. I mamy ostatnie 15 minut meczu. Przerzucił ponad głowami obrońców. Ups! Faul. Rzut wolny dający bardzo dobrą pozycję do strzału. Czwórka do wyboru. Dośrodkowuje. Zrobili co tylko mogli, by tylko trzymać piłkę poza polem karnym. Niesmaczny. Uderza z dystansu. Strzał niecelny. Zabrakło tym razem precyzji.
Było groźnie, atakujący będą żałować, że piłka nie trafiła do siatki.
Mamy ostatnie 5 minut. Rusoł. Niesmaczny. Oto Rusoł. Gwizdkowi sędziego kończącemu grę towarzyszy głośny doping widzów. A zatem zdobywają 3 punkty. Notują wspaniały start.
Masz rację, Mateusz. Lepszego startu nie można sobie wymarzyć.
Tym samym kończy się nasza transmisja. Roman, dziękuję za twoją dzisiejszą obecność w studiu.
Nie ma za co.
Od nas obu i od zespołu Konami. Do usłyszenia. Dobranoc Państwu.